Gra Mazowszanka odstraszają część kibiców od przyjazdu na mecze. Z wizyt nie rezygnuje szef polskiego basketu. Siada wraz z kibicami. Mała hala nie wpływa negatywnie na poziom meczów. Wczoraj w pierwszym półfinale o Mistrzostwo Polski Mazowszanka pokonała Bobry 90-84. Dziś spotkanie jeszcze bardziej emocjonujące. W pierwszej połowie Mazowszanka cały czas prowadziła. Zeszła do szatni z przewagą 8 punktów nad Bobrami i wydawało się, że zwycięstwo ma w kieszeni. Na początku drugiej połowy przewagę tę jeszcze bardziej powiększyła. Później nieoczekiwanie dostała zadyszki. Bobry odrobiły straty, a chwilę potem wyszły na prowadzenie. Świetnie grał Joubert. Na 9 minut przed końcem goście prowadzili 10 punktami. Gospodarze rzucili się w pościg. Na pół minuty przed końcem dzieliły ich od Bytomian tylko 4 punkty. Wtedy akcję przeprowadza Walker. Zmniejsza stratę do 2 punktów. Przy wyprowadzeniu piłki faulowany zostaje Szybilski. Ma 2 rzuty wolne. Pierwszy rzut i drugi są niecelne. Na 2 sekundy przed końcem mineralni jeszcze raz odbierają piłkę. Rzut Meseja niecelny i Mazowszanka przegrywa z Bobrami 79-81.
Wczoraj powiedziałem, że mieliśmy mniej szczęścia, no dzisiaj mieliśmy więcej szczęścia.
Dzisiaj pokazaliśmy, że naprawdę możemy bronić, możemy grać dobrze w ataku. Tylko trzeba grać spokojnie, długo i rozsądnie.
My graliśmy, no, powiedziałbym, na hura. I to było chyba główną przyczyną tego, że nie odnieśliśmy sukcesu. Jesteśmy, myślę, w stanie wygrać i na tym gorącym śląskim terenie.
Następne mecze w środę i w czwartek.